Zobaczcie, piętnastego listopada, co ja znalazłam w kurniku. Po prostu pięknie. Ja się takiego ciepłego listopada nie miałam, żeby w kurniku był ptaszyniec. No nic. Powiem wam szczerze, że ja jeszcze rano zauważyłam, że mam tego zasranca. I już z rana poleciałam do e, ten lecznicy i kupiłam Exzolt. Także jutro podam swoją pierwszą dawkę. A teraz sprzątanko, ziemia okrzemkowa. No i tyle. No i tak zobaczcie, mam poprzątane. Wszędzie najpierw posypałam ziemią okrzemkową, resztkę już trocin dałam. Słucham pani, siadaj. Siadaj, siadaj, wchodź, wchodź, dawaj. No wchodzisz. Czyściutko masz. Słom, słoma czysta, suchutka. A tu, zobaczcie, to nie miały takie duże gniazdo. Ale przestały tam w ogóle wchodzić, nieść jajka i ja im zrobiłam tak. Wsypałam tu ziemię okrzemkową i żeby oni sobie brali, powiemy tak, kąpiel. Tak, kąpiel dla was. Bo na polu nie mam gdzie dać im taki pojemniczek, bo nie mam nic takiego zadaszonego, wiecie co. A tu, tu im wystarczy. To zobaczymy, jak to będzie dalej. A jutro, jak mówiłam, podam Exzolt pierwszą dawkę. Mam pięć mililitrów na sto kilogramów, no, takiej ogólnej wagi. I powtórka za siedem dni będą mieć. Exzolt na sto procent zadziała. To już kurde sprawdzone. Bo żadne opryski nie działają. Również ziemia okrzemkowa to tak tam. Procentowo coś może pomóc zabi- za- zabić te paskudztwo. Tak? Jak wam pasuje? O, teraz już tylko nie spróbujcie mnie jajka nie nieść, tak wam na rosół wszystkich puszczę. Mhm. Na rosół pójdziecie, jak nie będzie jajek. No dzisiaj na razie mam, ile nie zniosły? Dżuru tam sześć, dwa, osiem. Na razie osiem. Zobaczymy, co będzie do wieczora.